Witajcie y, w odcinku na kanale Wendkarstwo Łódzkie. Dzisiaj wam pokażę z moją siostrą, y, z Marysią, y, jak sprzątamy w takim naszym domku. Ten domek to właściwie jest taka sta... Wymyśleliśmy sobie go, to jest stary kurnik. Tak on wygląda, stary kurnik. Z moim kuzynem to trochę ten, ale mojego dzisiaj kuzyna nie ma, więc my sobie z Marysią sobie to sprzątamy. Marysia właśnie sobie zbiera trochę zapałki, trochę tych śmieci. Będziemy ognisko psuć, bo właśnie to ognisko nam nie jest potrzebne. Zamiatać. I Marysia tutaj robi rzeczy. Będziemy sobie wymieniać się kamerami. Raz Marysia będzie mówiła do kamery, raz ja. Na, na początku ja już powiem. Tu mamy ławeczki. Jedną i drugą i stół. Ja tu właśnie zamiatam dywan. No. No i widzimy się tam. Marysia pewnie teraz coś pokaże wam ten na odcinku, więc widzimy się później.
E, więc tak, ja tu zbieram takie pozostałe śmieci, jakąś gąbkę taką. No i wrzucam do tego kosza, tu już jest pełno śmieci. Tu jest jeszcze taka plama po dywanie, nie wiem, jak wam to nagrać.
Elo, elo!
Okej, taka plama. No i tyle, dam wam franka.
No na razie to tak wygląda. Powiem wam, że y, gorzej to wyglądało, ale patrzcie. Nadal jest taki brud. On w ogóle ma tutaj dziurę.
O, patrz, gwóźdź.
Gwoździe, o właśnie. Taki gwoździe tu można napotkać. Bo pokażę, żeby... Których oczywiście trzeba pochować, żeby nikt nie nadepnął. My mamy akurat taką skrzyneczkę. Tu butelki jakieś, które trzeba wyrzucić. Patrzcie, my mamy taką miskę jako kosz. I to jest teraz kosz właściwie wypełniony w ciągu dwóch minut. No i tak to wygląda. No dzisiaj będzie taki dłuższy odcinek. Wiem, że trochę nie na temat te odcinki. No ale no, no to chodź do kartę. O, właśnie. Kłódkę znaleźliśmy. Znaczy znalazłem taką kłódeczkę. Tu mamy folie na gwoździe, które sobie... Dzisiaj pokażę wam dalej. Marysia, będziesz tutaj? Jak coś?
Tutaj? No będę.
Tak. Ja, no tu mamy taką karteczkę, idziemy dalej. Tu miał być nasz stawik, który nam trochę nie wyszedł oczywiście, bo te krzaki, dzisiaj będzie właśnie te krzaki naj... wyrzucać trochę, przepraszam was za wiatr, ale no tak jest, no takie krzaki będziemy wyrzucać. Jak chcecie, możemy wam w wakacje jakiś z Marysią maraton, taki wiesz, z tego domku. Tu macie te krzaki. Marysia, będziesz, zgodzisz się, jak widzę, będą chcieli, żeby tutaj maraton zrobić odcinków z wakacji?
No fajnie.
No. I tak to jest. Tu te pokrzywy trzeba. Tu jest drewienka, też trzeba trochę posprzątać. Tu tą folię. No to my się bierzemy do pracy.
No i widzimy się już tak, jak już będzie tak, chociaż w tych osiemdziesięciu procentach posprzątane. Widzimy się dalej. Jednak nadal nie jest w osiemdziesięciu procentach posprzątane, ale muszę wam powiedzieć moją zdobycz, którą teraz właśnie znalazłem. Moja zdobycz to jest flet, który jest dwuczęściowy i odkładamy go. Jeden trafiony flecik, a drugi jest trafiony. No, Marysia tutaj coś robi. Co się stało, Marysia?
Zbieram kostki, żeby pozamiatać.
Patrzcie, ile tu jest zapałek porzucanych. Ja teraz to trochę posprzątam. No. No i tak to wygląda. Trochę nierówna jest powierzchnia, bo patrzcie. Mogę wam pokazać. O, widzicie, jak jest nierówna? No, Marysia tutaj kostki wynosi. Marysia uważa, żeby się połamała. Nie kładź jedno, nie kładź jednej na drugiej, wiesz, żeby się...
Au!
No, będziemy rozwalać ten piecyk. Mogę wam pokazać, jak to w środku wygląda.
A właśnie to Franek najpierw to rozwalił.
Poczekajcie. Zapalę światełko. Było Tak to wygląda. Tak trochę niemiło. No, już wam wygaszę tylko światełko, żeby... No.
Jeszcze mi cztery kostki zostały.
No i to będziemy trzeba palić, a kostki będziemy tu układać. Pod tą ścianą. I trzeba tam iść. No. Właściwie to ja więcej gadam niż robię, ale chcę wam po prostu w pierwszym odcinku omówić, co tu mamy takich rzeczy. Marcia chyba się nie obrazi, nie?
Nie.
Tu mamy taką deseczkę, która jest opierta, oparta o taki kijeczek. No i co tu dalej mogę powiedzieć? Bo bardzo wieje wiatr. Wyjdę na chwilę, ale tu właśnie mogę wam pokazać, yy, udowodnić, że to był kurnik. Tu są małe drzwiczki, które kury wychodziły, a tu rozbita deska, którą właśnie Marysia pomachaj.
To nie, chodź tu.
Idziemy, bo Marysia mnie woła. Zobaczymy, co tam chciała.
W jakie pudełko mam schować zapałki?
Zapałki rzuć tak luzem.
To tutaj masz.
No tu połóż po prostu. No, zrobię cięcie, bo na chwilę mi oczywiście braknie pamięci, jak w wszystkich innych filmach. No to widzimy się już tak jak... Już tak posprzątam, już posprzątam. To widzimy się później.
Tutaj Frank właśnie zamiata trochę.
No właśnie zamiatam sobie.
Żeby tutaj kostki można było położyć.
Kostki. Wiecie, yy, możecie powiedzieć, kto jest lepszym operatorem. Teraz Marysia akurat nagrywa i powiedzcie, kto lepiej nagrywa. Ja czy Marysia? Napiszcie w komentarzu. Patrzcie, ile brudu. A my tu sprzątaliśmy miesiąc temu. Masia, tam coś dalej? Muszę coś pokazać jeszcze widzom, bo zapomniałem. Tu są... O! Widzicie, tu jest taka dziura. O, poczekajcie, bo wam zasłonię. Tu jest taka dziura. A tu już nie ma dziury. Bo jest zasłonięta gąbką. Bardzo się kurzy.
Możecie, możecie zauważyć.
Dobra, odejdź, bo ja będę tam na dwór.
A Marysia, tutaj nie bierz, bo tu są cegły.
No tak, ale to
Weź to do jednej kubki na razie.
Okej.
Ustawię was. I zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Au.
Pomóc ci?
Au. Dobra, powinno się nagrywać, wszystko dobrze. Już idę. Ale się ukułem. Elo, elo.
Dobra, teraz trzeba cegły.
Właśnie tak się ukułem, że drapie mi tak noga. Dobra. Teraz tak. Będziemy zdejmować ten piecyk, żeby wy lepiej widzieliście i u nas było ładniej.
Już to jedną cegłę położyłam. A tu może najpierw to położymy.
No to yy, już robię cięcie i piecyka za chwilę nie będzie. Yy, już właśnie tyle piecyka mamy, Marysia już ostatnie Temerki, idziemy dalej, widzimy się za chwilę.
No.
No i właśnie zostało nam, już właściwie nie mamy piecyka, teraz zostało nam zamiatanie. To jest są cegły z piecyka. Widzimy się dalej, jak już będzie zamiatane. I tak to wygląda, już tam Marysia ostatnie cegły kładzie. Tu ja już trochę zamiotłem, powiem wam, że możecie powiedzieć, że jest brudno. O tak to wygląda. Ale na ten domek, na te podłoże jest bardzo czysto. Patrzcie, ile tutaj śmieci wyniosliśmy.
Robaki jakieś tam chodziły.
Robaki chodzą po cegłach. Marysia boi się, ale jakoś daje radę. Co się stało, Marysia?
Nie wiem, czy nie mam siniaka tu na palcu. Dobra.
No, no tutaj właśnie tak to wygląda. Może nawet szafkę odsuniemy trochę, ale jeszcze nie jest pewne.
Jeszcze dwie cegły mi zostały.
Tak, no to kończymy i za chwilę widzimy się, jak już będzie w stu procentach posprzątane. Yy, no właśnie tak posprzątaliśmy, na razie nie mieliśmy gdzie to spakować, więc tak leży. No i tak wygląda. Yy, tutaj nic nie sprzątaliśmy, bo właśnie jak widać chmura leci i my się idziemy schować, możemy wam nawet pokazać. Idziemy zobaczyć. A telefon myślałam, że nie mam, ale przecież nagrywam nim. Yy, idziemy do takiej stodoły. Film będzie trwał dziesięć minut, może trochę długo, ale ja powiedzcie, czy długo, czy krótko. No idziemy zobaczyć do stodoły. Tu jest podobno taki kit, ki, kotek, który był chyba zaatakowany. Poczekajcie, zapalę wam światło. Właśnie. Był, który chyba był zaatakowany przez psa. I tu sobie tak leży w sianie. Idziemy go zobaczyć powoli. O, kicia. Taki słodziaczek.
To on chyba trochę zjadł.
Tak to wygląda. Oczy właśnie tak ładnie widać tutaj, ale no taki kotełek. No. On sobie żyje tu dobrze, bo ma, przynosimy mu jedzenia. Ten. No i to wszystko w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia.